Kto to jest, Natanielu?
No jakiś niezły skurczybyk.
Dlaczego?
No takiego wąsa ma na pewno. No jakiś generał, widać po odznakach.
Tak.
Co bym mógł stwierdzić. Po wąsie trochę na Niemca wygląda szczerze, ale pewnie Polak, nie?
Podobny do mojego wujka.
Krzysiu to nasz wujek, nie?
No tak.
To jest Józef Piłsudski.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i zapraszam na odcinek, w którym Adam przepytał Mielno. A jeśli wy byście chcieli przepytać swoich znajomych, to niedługo będziecie mieli okazję w naszej grze planszowej pod tytułem Zostań prowadzącym Matura to bzdura. Jej przedsprzedaż rusza w ciągu miesiąca, więc zapiszcie się na newsletter na stronie maturatobzdura.pl albo klikając link w opisie, a my zaczynamy!
Co jest stolicą Azji?
O, Azja jest kontynentem.
To tak, co jest stolicą kontynentu?
Nie ma kontynent stolicy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, nie da się nabrać. Rewelacja. Dobra.
Azja to kontynent.
Tak jest. A stolicą kontynentu jest?
Rosja?
Rosja. No i mamy to.
Azja to jest kontynent.
A stolicą kontynentu jest?
Stolicą kontynentu?
No.
Co, Chiny?
A jak sądzisz, co jest stolicą Azji?
Ale to musi być kraj czy miasto?
To jak wolisz.
No, mi się wydaje, jeśli kraj, to to będą Chiny.
Mhm.
O kurde, dobre pytanie.
Bardzo dobre, no.
Myślę, że moja krowia wiedza nie przekracza tego progu.
Tak. Musisz to wiedzieć.
<laughs> Może w końcu się dowie.
A mogę tak strzelić gapę totalnie wymyślić, może jeszcze dobra, Budapeszt, to Budapeszt.
Wojtku, ile palców ma 10 rąk?
10 rąk?
No.
Kurczę, żeby się ze mnie nie śmiali później.
To jest życie. Zawsze ktoś się z ciebie będzie śmiał. Ze mnie też się śmieją.
No to 10 rąk po 5 palców, no to by było 50.
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
100? 100.
100.
100.
100.
100.
To chyba 100.
100.
Ile palców ma 10 rąk?
No.
100.
Ja mówię, że 50.
Zmieniasz odpowiedź, czy zostajesz przy Przepraszam.
Zostaję.
25.
W jakim kraju mieszkają Bolończycy? No.
No nie wiem, w Bolonii.
A na jakim kontynencie leży Bolonia?
Kojarzy mi się ze spaghetti bolognese.
No, czyli gdzie?
Powiedziałbym, że we Włoszech.
Tak jest, bo to jest region Włoch. Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bolończycy?
No.
Coś takiego istnieje w ogóle?
Polonii.
I jaki to jest kraj?
Boliwia.
Jedyne, co mi się kojarzy, to Boliwia.
A na jakim kontynencie leży Bolonia?
Afryka?
Bolonia. Na jakim kontynencie leży Bolonia?
W Afryce.
I w jakim języku mówi się w Bolonii?
Po bolońsku.
Po bolońsku. I to gdzie ten kraj leży?
Strzelam gdzieś w Afryce.
W Afryce. Mówię, muszę pojechać do Bolonii. Gdzie mam się kierować? Jaki to jest kontynent?
No Euroazja pewnie, tak?
To Europa czy Azja?
Azja.
Azja.
Nie, Wietnam bardziej.
Wietnamu, Indii gdzieś? Wietnam, no. Bolonia, Wietnam to się kojarzy. Afryka? Północna Afryka gdzieś?
No gdzieś w Afryce, nie?
Masz alternatywne propozycje do Bolonii?
Nie wiem, Bolonia to dla mnie to jest choroba jakaś, tak? Bo czy coś, nie wiem.
O Jezu!
Ja nie wiem.
Czy masz znajomych chorych na Bolonię?
Nie mam, bo <laughs> nikt nie zachorował, nie wiem.
Nikt nie zachorował, ale czy jesteś szczepiony, zaszczepiony z rodziną na Bolonię?
No nie.
Nie. No to niebezpieczeństwo wciąż czyha, nie?
No tak.
A kto to jest?
Kurde, Lech Wałęsa?
Tak jest, bardzo dobrze.
Piłsudski?
Józef Piłsudski?
Z takim wąsem?
To Piłsudski będzie.
No, no.
Powiedzmy, że Matejko.
No ja bym powiedział Pablo Escobar.
Podobny, no.
Blisko, blisko, ale ten był elektrykiem.
A, to ten drugi El Chapo.
Czy ten światło?
<laughs> Światło. Nie.
A teraz tak na niego patrzę, myślę, że to nie jest żyjący nadal człowiek.
Jest.
Jest?
Jest, żyje.
A, to nie wiem, kto to.
Józef Piłsudski?
No nie, nie.
<laughs> No bo ten wąs się tak kurczę. Nie, nie. Nie, to przez te okulary. Ten wąs mnie tak zmylił.
Tak.
Kurczę.
Wąs każdego myli.
Wygląda jak Trynkiewicz, ale to nie on.
Nie, to nie Trynkiewicz, nie.
<clears throat>
Co to za flaga?
To jest Australia.
Tak jest. Gdzie leży Australia?
No to jest kontynent, no. W kierunku świata tak średnio. Chwila, no. Południowy, w prawo co jest?
W prawo może być z naszej perspektywy to jest Wschód.
no. O, wschód, no.
No. To na jakim kontynencie leży Australia?
Europie.
Australia. Co jest stolicą Australii?
A, Sydney.
Nie, nie. Australii, jaka jest waluta?
Euro?
Teraz zaczynamy zabawę. Austria, tak?
Jak?
Nie, nie.
Poczekaj.
Nowa Zelandia. Nie wiem, czy nie przypadkiem to nie jest Austrii?
I gdzie leży Australia?
Gdzieś tam bym powiedział, że w tamtą stronę, nie?
<laughs> Nie, tam na pewno nie. Co tu mam? Co tu widzisz? Proszę bardzo.
Flaga Ameryki?
Nie.
A czy Anglii?
Nie. Bliżej.
Flaga Stanów Zjednoczonych.
Zjednoczonych? Kolega już to powiedział, powiedziałem, że źle.
Anglii chyba, tak?
Wielka Brytania?
Powiedz mi w takim razie, kto to jest?
No to jest Józef Piłsudski.
To jest Józef Piłsudski, bardzo dobrze. A kto to jest?
Józef Stalin?
No jakiś niezły skurczybyk.
Dlaczego?
No takiego wąsa ma na pewno. No jakiś generał, widać po odznakach.
Tak.
Co bym mógł stwierdzić. Po wąsie trochę na Niemca wygląda szczerze, ale pewnie Polak, nie?
Podobny do mojego wujka.
Krzysiu to nasz wujek, nie?
No tak.
To jest Józef Piłsudski.
Na Piłsudskiego to nie wygląda, ale na Adama Mickiewicza też nie.
Ile to jest 1/2 do potęgi trzeciej?
1/2 do potęgi trzeciej to jest 1/8.
Bardzo dobrze, tak, bardzo dobrze.
3?
1/9.
4?
Nie wiem, półtorej.
Czyli 0,5 razy 0,5 razy 0,5, tak?
No.
Ile to jest?
0,75?
Ile to jest, dobra, ile to jest pół razy pół?
10.
Pół razy pół.
1.
Chodzi o to, dobra, a ty wiesz, ile to jest pół razy pół? Daj na siebie.
Ja rozumiem.
Czy zdałaś maturę w tym roku?
Ale matematykę bardzo wysoko, no.
Ile? Ile procent?
Prawie 70.
Z podstawy?
Tak.
Nie pisałaś rozszerzenia?
Nie.
Nie, okej, dobra.
A z matematyki zawsze noga, więc jak 70 było, to naprawdę dobrze.
Nie, to naprawdę to gratulacje.
Dziękuję.
To moim zdaniem powinnaś wiedzieć, ile jest pół razy pół. To ile to jest 1/2 razy 1/2?
2/2.
Pół razy pół? No, pół chyba.
Pół razy pół. No to jest jedna cała.
A co to jest durszlak?
Durszlak?
Mhm.
To jest takie sitko.
Tak jest, bardzo dobrze.
Takie sitko, no.
Ryba?
W jakich wodach spotkamy durszlaka? Słonych czy słodkich?
Słodkich.
Mi się kojarzy coś z religią. Nie.
Durszlak? Nie wiesz co
Nie wiem, co jest durszlak. Nie wiem, no powiedz.
Durszlak to jest do makaronu, nie?
A ja mówię coś z religią.
Byłem ciekawy, czym ci się kojarzy.
Straszne.
Co to jest?
Szwajcaria.
Szwajcaria. W jakim języku mówi się w Szwajcarii?
Po niemiecku?
Też, tak.
No powiedziałbym po szwajcarsku.
Nie ma takiego języka.
Po angielsku?
Nie, nie. Po francusku.
Po francusku.
I jeszcze po włosku.
Okej.
To jest karetka.
Nie wiem, wygląda jak apteczka.
Mhm.
Dla mnie to nie jest kraj, to jest, nie wiem, jakaś coś znaczenie, pierwszą pomoc czy coś.
Mhm. W jakim języku się mówi w Szwajcarii?
No musi być szwajcarski, no nie wierzę, że nie ma.
No nie ma szwajcarskiego.
Ja pierdzielę. To jest straszne normalnie, ja się czuję oszukany teraz, nie? Naprawdę, w co ja wierzyłem.
<laughs> No, masz rację. I w jakim języku się mówi w Szwajcarii?
Szwedzkim.
7,5 godziny. Ile to minut?
No jedna godzina ma 60 minut, więc musimy zrobić 7 razy 6. To nam wychodzi 42 plus 30 minut. 450 minut?
Bardzo dobrze. Tak jest, minut. Świetnie.
500 minut?
To by było 4500 minut?
Wow, to dużo, to dużo.
420, 6, 60, 6, 690.
550 minut.
6 razy 7. 6 razy 6, 36. Na palcach, daj mi palce. 36 zrób. No 6 zrób.
On nie ma 6 palców. Ja wiem, że masz chłopaka z Ukrainy, ale no nie z Czarnobyla, no.
Dodaj mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mamy Belgia.
Belgia. W jakim języku mówi się w Belgii?
W Belgii? Na pewno nie mają swojego.
Dwa języki na literę F, żeby było śmieszniej.
F? Francuski?
Tak i?
I drugi na F?
No. Flamandzki.
Flamandzki. A to nawet nie wiedziałem, że taki istnieje.
No widzisz, no to taki powiedzmy, że bardziej niszowy język. Co tu mamy?
Flagę Niemiec.
No to Hiszpania może, nie.
No to też nie mam pojęcia.
Sąsiad Niemiec, taki mały, niepozorny.
Mały? Nie wiem, Dania, Holandia?
Niemcy.
W jakim języku mówi się w Belgii?
No po belgijsku.
Nie ma takiego języka.
Nie ma?
Nie ma.
No, po belgijsku.
Nie ma takiego języka.
Serio? Naprawdę?
No.
A mieszkam obok Belgii i byłem pewien, że jest belgijski.
A gdzie mieszkałeś?
W Holandii mieszkam teraz jakby.
A teraz mieszkasz w Holandii.
Stawiam, że jakiś niemiecki.
Po niemiecku jakoś tak może też nie, nie?
Nie wiem, belgijsku chyba, ale to... No to nie wiem, może po angielsku, hiszpańsku.
Nie no, po belgijsku, bo to oni tam nie mają innego.
Skoro są czekoladki belgijskie, frytki, to czemu nie język?
No.
No.
Jeśli byście sobie lepiej poradzili z odpowiedziami na te pytania niż ludzie w Mielnie, to na pewno też poradzicie sobie z naszą grą planszową pod tytułem Zostań prowadzącym Matura to bzdura, której przedsprzedaż rusza w ciągu miesiąca. Zapiszcie się na nasz newsletter na stronie maturatobzdura.pl albo klikając pierwszy link w opisie, aby móc kupić ją jako pierwsi, a my się widzimy co wtorek o 16:00.